Dziewczyny, to jest po prostu hit. Hit nad hitami. Pędzę, dlatego że wiem, że dziwnie się teraz tutaj nagrywam, ale pędzę, ponieważ moja bardzo dobra znajoma bierze dzisiaj udział w Warszawie Wierskim. Ja mam totalnie mokre włosy. Przyjechałam z pracy 20 minut temu. Przed mnie nie widać. No i musiałam się szybko wykąpać. Stwierdziłam, że tutaj, wiecie, fryzjerzy, a ja z takimi włosami brzydkimi, więc mam nadzieję, że uda mi się dojechać w miarę szybko do centrum. Także mam nadzieję, że zdążę, bo bardzo już było tyle od tego, żebym w ogóle nie była w stanie wyjść wcześniej z pracy. Natomiast się udało. Udało się, ale ledwo. Jest chyba chwilę po. Brałam windę, żeby nie mieć zadyszki przez schody. Także zobaczymy. A później pójdę sobie do Kosa zobaczyć ciuchy. Oficjalnie gratulacje. Jestem już z powrotem w samochodzie. Było bardzo fajnie, naprawdę fajnie. W ogóle cieszę się, że mi się udało. Po pierwsze, że mogłam być w tym miejscu i to zobaczyć. Przerwała mi nagrywanie. Mówiłam, że cieszę się, że mi się udało. Po pierwsze, że w ogóle mogłam być. Po drugie, że udało mi się dojechać. Także wszystko się udało. Jest godzina 20:21, więc trochę to trwało, to się w ogóle dużo później zaczęło. Dostałam gift bag, w którym jest jakiś zestaw do Scalp Spa. Tego nie znałam, więc tutaj w środku jakieś kosmetyki są, ale to zobaczymy sobie może w domu albo przy jakiejś innej okazji, a ja zmykam, bo tak jak mówiłam, nie, nie mówiłam, nie wiem ile mam tutaj, wiecie, czasu na wyjazd, więc jadę do domu, do Leniusza. Pokaż, kotku, co masz w środku. To jeszcze za bardzo do tego nie zaglądałam. Co my tutaj mamy? Spodnie od piżamy, które patrzcie, jak wyglądają. <laughs> Pomińmy to. Natomiast co my tutaj mamy? Jak stosować? Więc tu będą te wszystkie kosmetyki w tym? Czekajcie, zobaczymy, co jest może najpierw, co jest w środku. Sorry, Leś. A później będziemy czytać dokładnie, co to jest. Bo to pudełeczko jest jakieś malutkie. Ulala.
Mamy taką opaskę do włosów i to mi się na pewno bardzo przyda, co prawda białe, no ale okej, żeby jak robię demakijaż, to mi się takie coś bardzo przyda, no chyba że to jest jakiś tutaj do jakiegoś zabiegu. Mamy peeling i to jest, rozumiem, to, czyli peeling oczyszczający stworzony, by delikatnie usuwać zanieczyszczenia. Bardzo fajnie, bo chciałam sobie kupić w ogóle takie kosmetyki bardziej oczyszczające skórę głowy, więc super, idealnie się tutaj to wpisało, więc mam. I to jest pełnowymiarowy produkt, to też 180 ml, to też jest bardzo, bardzo fajne, że to nie są, wiecie, żadne miniaturki. Następnie, <clears throat> a, są dwie rzeczy, okej. Dwie? Dwie. Tu jest nawet zresztą napisane, co tu w środku jest. I szampon, czyli to jest to. Ups. Będę testować. O, jeszcze jeden produkt. Będę testować i dam Wam znać, jak mi się ta seria sprawdzi. Ale mówię, tak jak mówiłam, idealnie, bo chciałam właśnie kupić jakiś szampon oczyszczający, bo nie mam żadnego, więc idealnie się złożyło. Dzisiaj będzie bez głowy, bez twarzy. Muszę ogarnąć dzisiaj też ten stół. A będzie bez twarzy dlatego, że mam alergię i czuję się po prostu niezbyt, jeśli mam być szczera, dobrze. Tutaj mam ostatni dzisiejszy zakup. To jest coś, nad czym zastanawiałam się już od dłuższego czasu. Od naprawdę myślę, że ponad roku. Tak co jakiś czas mi przychodziło do głowy, żeby sobie to kupić. I to jest SodaStream. Wielkie pudło. I wkurza mnie strasznie kupowanie co chwilę tych i produkowanie tych plastikowych butli. It's cute. Jak się otwiera. Wiecie, że mnie takimi detalami można kupić. I tak, poszłam po prostu, pojechałam do sklepu i stwierdziłam, że biorę. Jest plastikowe, natomiast jest leciutkie. Bardzo proste. Podobają mi się z takiej innej firmy, ale one są dużo, dużo droższe, więc stwierdziłam, że na próbę weźmiemy, w sensie na start wezmę taki. W zestawie były dwie butelki plastikowe, litrowe. Że chyba szklane też można kupić. No ale ta plastikowa będzie lekka. No mamy dwie. Więc ja to zaraz tutaj myję blat, sprzątam tam. Robię dla niego miejsce. Nie wiem, czy będzie tu, czy będzie tam. Zobaczymy. Natomiast Taki oto zakup, misiek, i zapłaciłam za to 299 zł. Na pewno jeszcze był taki sam jakby ten, chyba albo podobny dosyć, tylko miał jedną butelkę litrową i dwie półlitrowe. Ale je można dokupić. To, co też jest fajne, to to, że te butelki można myć w zmywarce. Więc też to jest fajne. I tutaj mamy też napisane, że to może być maks w 70 stopniach Celsjusza, a minimalnie 1 stopień. Więc możecie to też sobie dać do lodówy, zrobić gazowaną wodę i schłodzić. Ciekawa jestem, jak to będzie mi się sprawdzało. Tak jak mówię, już długo o tym myślałam, więc kupiłam. Robię sobie obiad, więc w tle możecie słyszeć tutaj lekko odgłosy smażenia. Tak, no nie chcę tego już, wiecie, tutaj stopować, ale butla zamontowana, stoi, to jest bezprzewodowa rzecz, nie potrzebujemy do tego kontaktu. Lili, Misia nie reaguje. Jedną butelkę dałam do zmywarki, drugą umyłam, żeby to właśnie przetestować. Nalewam wodę. Lila! Przyciągnij butelkę do siebie. Uich. Rewelacja. No, co to jest tutaj, Lenio? Przyszła do nas dzisiaj paczka, a w zasadzie to powinnam powiedzieć, że przyszła do Leona, ponieważ w środku mamy psi bufet. On do tej pory był, znaczy jadł, mieliśmy, czy ja zamawiałam mu, Boże, nie mogę się coś wysłowić, jestem przed pierwszą kawą, to chyba dlatego. Zamawiałam mu piesotto i byłam z tego bardzo zadowolona. To naprawdę super ładnie wszystko było zapakowane. Jemu to bardzo smakowało. On to sobie elegancko wszystko zjadał. Natomiast chciałam zobaczyć, w ogóle też kontakt z nimi jest super, natomiast chciałam zobaczyć, jak będzie z tym psim bufetem. Zamówiłam to sama, ale byłam rano zaskoczona, bo nie ukrywam, w ogóle zapomniałam o tym, więc właśnie wróciliśmy ze spaceru, jak otwierałam drzwi, żebyśmy mogli wyjść, to zdziwiłam się, że jakiś karton tam leży. Po otwarciu, co my tutaj mamy? Bardzo ładnie są te rzeczy przygotowywane. I tutaj, i w tym piesotto tak samo bardzo ładnie to wygląda. Zmieniamy się dla Was. Witaj w naszej paczce. Oho. Co to jest? Co to?
Dobra, to sobie zaraz zobaczymy, jaki słodziak. Tyk, oho. Czekajcie, czekaj. Co tam jest? Twoje jedzonko? Patrzcie, ogon mu zaraz odpadnie. No, dostaliśmy torbę. That's cute. Ja te torby takie bardzo lubię, bo na spacery, znaczy spacery, na zakupy je zabieram. Kocham pieski, to się zgadza. No i tutaj jest twoje, tak? Co my tutaj mamy? To przychodzi zamrożone. Mamy jagnię wcina. Aromatyczna jagnięcina z batatami, brokułem i szczyptą kurkumy. Leon jest najbardziej zainteresowany kartonem. Zobacz, co to jest. Tylko to jest zimne, tak? Tu przyniosłeś jakąś trawę, widzę. Świetnie. Dobrze, mamy jagnięcinę, mamy wołowinę z batatami, zielonym groszkiem i odrobiną rozmarynu. I chyba jeszcze mamy jakiś jeden smak, tylko jego jest najmniej. Indyczy kąsek, czyli indyk, marchewka, szpinak i odrobina rozmarynu. Ja to wkładam teraz do zamrażalnika. Mamy chyba porcji na 14 dni, na 2 tygodnie. Jedno mu wkładam do lodówki, żeby już nam się rozmrażało i damy to, które było na samej górze. I będzie Niusiu, ale to jest zapakowany synek. Chyba jest zadowolony jak na razie, tak? Tak nie można zaczynać. Przesyłka dla pieska. Nie otworzę ci tego teraz. Nie. To jest zamrożone. Nie. Nie. Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie w piękną, słoneczną niedzielę. Podjechałam, bo jestem w samochodzie, jak widzicie. Natomiast podjechałam przed sekundą pod Halę Gwardii, ponieważ to jest mój pierwszy przystanek dzisiejszy. Strasznie się chyba świecę, więc mam w ogóle mam makijaż, mam w ogóle pielęgnację i filtr na twarzy, ale jak wychodziłam szybko, weekend jak na razie super, nie zapeszając, właśnie moja mama wyjechała z powrotem do siebie do domu, bo była u mnie na weekend. Mamy prawie w pół do pierwszej w tej chwili, 12:22 jest dokładnie. I tak, Hala Gwardii, dlatego że tutaj w weekendy odbywają się takie trochę targi, no możecie tutaj kupić pyszne sery, pyszne oliwki, no całą masę różnych pysznych rzeczy i między innymi tutaj swoje stoisko ma też taka firma, która robi już jakby gotowe trochę dania w słoikach weki. I ja mam tutaj 4 dokładnie słoiki. Tu na przykład mam po zupie pomidorowej z pomidorami. Więc oddaję te słoiki teraz, bo możecie je po prostu, wiecie, oddać, oni je ponownie będą jeszcze ich ponownie używać. Także mam tutaj torbę tych słoików, idę je oddać. Później, ponieważ obok Hali Gwardii jest Hala Mirowska, chcę kupić piwonie, bo wiem, że piwonie już są. I tak jakoś się próbowałam, nosiłam się z zamiarem przyjechania tutaj po nie. A to jest obok, więc przejdę się kawałek. Oczywiście nie było tutaj miejsc zbytnio do parkowania takich na parkingu niepłatnym. Natomiast za Halą Gwardii, jak przejedziecie ją do końca, wjeżdżając w tą uliczkę od Jana Pawła, czyli mijacie Halę Mirowską, Halę Gwardii i na końcu jest taki parking, co prawda strzeżony, płatny, czy nie strzeżony, ale płatny, ale nie wiem, kosztuje jakiś naprawdę niedużo. A jakbym miała teraz, wiecie, jeździć i szukać, to pewnie więcej bym zapłaciła, w sensie więcej bym spaliła paliwa. Więc tutaj zawsze, czy jak ja tu jestem, to zawsze jakieś miejsce się znajdzie, także zazwyczaj jadę już. Jak nie znajdę tam, to nie krążę, nie wracam i nie kombinuję, tylko jadę tutaj. Jestem już z powrotem. Natomiast jeśli chodzi o słoiki, no to totalny fail i wtopa, ponieważ tego stanowiska dzisiaj nie było, albo nie było go jeszcze, albo nie było go już, nie wiem, nie mogłam ich znaleźć. A nie było dużo wcale tych takich miejsc, więc po prostu ich nie było dzisiaj. Natomiast trudno, no będę z nimi jeździć, ale żeby nie było, że nic mi się tutaj, że to jakby totalna, wiecie, totalnie wypał, to w Hali Gwardii kupiłam fajny chleb na jednym z tych stanowisk żytni. Teraz jedziemy umyć furę i jedziemy do domu, gdyż kwiatki potrzebują pić. To niestety było do przewidzenia. Myjnia jest tutaj. Tu mamy, za tym jest stacja benzynowa. No tak, mamy dwa stanowiska. Pewnie w obu myje się samochód. Tu jest 1, 2, 3, 4. Mam nadzieję, że przed nim nie stoi już piąty samochód. No i ja. Więc mamy którą? 13. Jak widać w środku też wypadałoby wyczyścić już auto. 13:05. Zobaczymy. Pokażę Wam, jak będę już zostawiać tam samochód. Obstawiamy, ile czasu tutaj spędzę. Siedzę i gadam, a to się nie nagrywa. Myślałam sobie, że jak już tutaj siedzę i tak i czekam, to z Wami chwilę pogadam. Tak jak Wam wspominałam, moja mama była na weekend, bardzo przyjemnie i miło spędziłyśmy czas, chociaż nie ukrywam, że dla mnie piątek był bardzo trudnym dniem, dlatego że dostałam okres i fatalnie się czułam, ale tak naprawdę fatalnie. To nie był lekki ból brzucha, ja po prostu leżałam, zwijałam się z bólu mimo tabletek przeciwbólowych i tabletek rozkurczowych, to czułam się po prostu fatalnie.
No ale trudno, no czasami mi się tak niestety zdarza co kilka miesięcy, że ten pierwszy dzień to jest jakiś koszmar. Zazwyczaj nie czuję się najlepiej, ale to naprawdę było fatalne. Natomiast mamy to już za sobą, więc o tyle dobrze. I w piątek, w zasadzie późnym wieczorem przyjechała moja mama. Miałyśmy tam coś do załatwienia w Galerii Mokotów. Tam na górze, w tym miejscu, gdzie są te wszystkie knajpki i w ogóle jedzenie, jest też kilka takich jakby oddzielnych restauracji, że po prostu macie kartę, wsiadacie, jest obsługa kelnera, nie takich miejsc, jak wiecie, że tam samoobsługowych, w sensie może nie samoobsługowych, ale że kupujecie i siadacie w takim wspólnym miejscu. Nazywa, ale było pyszne jedzenie. Ma bardzo duża karta, bardzo miła zresztą pani też ta, która nas obsługiwała, była przemiła, więc jakoś tak bardzo pozytywne na nas to miejsce wrażenie zrobiło. Moja mama jadła coś, co jej bardzo też smakowało, więc generalnie bardzo wszystko na plus. W sobotę byłyśmy w centrum, pojechałyśmy rano do tam w okolice Koszykowej i Mokotowskiej, ponieważ chciałam podejść do Bogny Skin, ponieważ kończyło mi się serum, a miałam zaległy jeszcze od mojej mamy prezent z okazji Dnia Dziecka, więc tak, dostałam właśnie, wybrałam sobie serum. Mama kupiła sobie krem pod oczy od nich, to jest nowość. Następnie, co my tam później robiłyśmy? Byłyśmy na chwilę w Chylak, byłyśmy też w Wasali, ale już nic więcej w zasadzie nie kupowałyśmy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Natomiast później podjechałyśmy do takiego sklepu, takiego outletu meblowego. On się nazywa HOV, to jest House of Vintage. Nie pamiętam, jak nazywa się ta strona, znaczy strona, ta ulica, ale oni też mają stronę na Facebooku, gdzie są różne powystawowe, nowe, no najróżniejsze rzeczy, to tam bardzo często są meble i dodatki z West Winga w niższych cenach. Ja już tam parę rzeczy kupowałam, natomiast tak, kupiłam teraz stolik do salonu, który Wam pokażę nowy, bo tamten był strasznie taki chybotliwy i no, nie byłam z niego zadowolona. Więc tak, kupiłam stolik, jeszcze taką marmurową tacę, więc pokażę Wam później w domu. A popołudniem późnym, w zasadzie wieczorem, po trudach wielkich, bo wczoraj był jakiś marsz wolnej konopi i całe centrum miasta było zablokowane, dokładnie wszystkie ulice, którymi chciałyśmy przejechać. Umówiłyśmy się jeszcze z moją przyjaciółką, poszłyśmy we trójkę najpierw na kolację, a później na koncert do Jasmine. I pierwotnie miałyśmy iść do restauracji muzealnej, natomiast nie byłyśmy w stanie tam dojechać, Dlatego musiałyśmy zmienić plany, bo to nie było po prostu, to było awykonalne, żeby no, cały czas nam coś, jakieś drogi blokowali. Koncert, powrót do domu i dzisiaj już jestem z Wami tutaj obecna, więc taki oto weekend bardzo przyjemny, ładną pogodę, zaraz będziemy mieć czysty samochód.
Zrobił nam się już wieczór, bo jest prawie 10, ale montuję tego vloga i zapomniałam, że miałam Wam pokazać ten stolik. Stolik jest bardzo podobny do tego, który był wcześniej, w sensie ma bardzo podobny kształt, bo jest kształt i kolor ten sam. Okrągły, czarny, natomiast on jest zrobiony z drewna. Tutaj ma taki, jak widzicie, jakby brzeg wyższy. Po pierwsze, co to jest dla mnie najważniejsze, jest dużo bardziej stabilny. Tamten się tak strasznie na boki tutaj wyginał i ruszał, że no, miałam jakieś takie, wiecie, obawy, że tyle razy, ile gdzieś tutaj nawet młody ogonem go ruszył, tu się coś wylewało, książki mi się tu zalewały, więc tak, chciałam się już go pozbyć, tylko ten dywan jest następny w kolejce, ale na razie jeszcze jest. Ten mi się bardzo podoba, kosztował 250 zł w tym outlecie. Tutaj mam piwonie, które dzisiaj kupowałam na hali Mirowskiej. Gdzieś mi brzęczy telefon tam w tle. Także tutaj widzicie, siedziałam przed sekundą i montowałam film. Niuniek obecny, mi się ten dywan jest po prostu brudny przede wszystkim, ale czyszczenie go będzie droższe niż kupienie w tej chwili chyba nowego, poza tym on już jest też stary. Także tak się prezentuje stolik i on właśnie ma taką strukturę też, gdzie nie jest taki gładki, tamten był metalowy, ten jest drewniany. Tutaj książka, świeczka i już Wam pokazuję jeszcze tą taką tacę marmurową, a ona jest w łazience. Taca jest zrobiona z marmuru, on nie jest taki biały, tylko taki bardziej jakby beżowy. Dosyć jest cienka, jak widzicie, w sensie nie jest taka bardzo tutaj szeroka, ale idealnie tutaj sobie teraz stoją, mieszczą się moje perfumy. Co prawda nie wszystkie się tutaj zmieściły. Z tyłu jeszcze jest jeden rząd, no ale te, z których korzystam najczęściej tutaj sobie siedzą. Myślałam też, żeby ewentualnie ją dać do kuchni, tutaj postawić na przykład młynek do soli i może jakąś doniczkę z jakąś bazylią czy miętą. Zobaczymy. No, taka rzecz się na pewno przyda i można ją zaaranżować w najróżniejszy sposób. I ta taca jest dosyć ciężka i kosztowała 100 zł. To średnia moim zdaniem okazja, chociaż na West Wingu jest na pewno droższa. I ona tutaj pod spodem też jest, widzicie, marmurowa, ale podobała mi się i stwierdziłam, że tu będzie ładnie wyglądała, więc ją wzięłam. Moje drogie panie, i tym miłym akcentem będę się już z Wami chyba żegnać. Z kijem od mopa w tle, tu jakieś ręczniki, no mało to wiecie instagramowe, ale taka jest rzeczywistość, że no, wiszą ręczniki w łazience, no nie ma co ukrywać. Natomiast tak, ja zmywam makijaż, który robiłam dzisiaj tylko dlatego, że nagrywałam film, który pojawił się niedawno na kanale i to były takie wspólne zakupy, bo resztę dnia widziałyście, że chodziłam bez make-upu.
Leon już się mości w łóżku, co można usłyszeć. Ja zmywam, o Jezu, makijaż, skakuję pod prysznic i zmykam spać. Również Wam życzę miłej nocy, jeśli oglądacie to wieczorem, miłego dnia, jeśli oglądacie to rano. Po prostu, żeby Wam było miło i dobrze. Buziaki, pa!